Na międzynarodowe targi rolno-przemysłowe Agrotech w Minikowie niedaleko Bydgoszczy przyjechało w tym roku ponad 36 tysięcy zwiedzających. Dla porównania 35 lat temu pierwsze targi odwiedziło 100 osób. Czasy się zmieniły, ale rolnicy zawsze szukają dobrego sprzętu do gospodarstwa.
Pługi, opryskiwacze, ciągniki, no dużo sprzętu jeszcze brakuje dla nas, dla naszego rolnictwa, nie? Także i kombajny są lepsze już teraz też, nie?
Rolników interesował sprzęt, który można było obejrzeć nie tylko na stoiskach, ale także podczas prób polowych. Od 13 lat dodatkową atrakcją targów jest regionalna wystawa zwierząt hodowlanych. Udział w niej traktowany jest bardzo prestiżowo. Wszyscy hodowcy, którzy mają się czym pochwalić, przyjeżdżają na Agrotech. W tym roku bardzo wysokie oceny jurorów uzyskiwało bydło mleczne.
Wartość genetyczna tych sztuk, które tu są pokazywane niejednokrotnie, jeżeli chodzi w przeliczeniu na fundusze, to znaczy na pieniądze, to jest od 7 do 10 i wyżej tysięcy złotych. Także to są bardzo kosztowne sztuki, bardzo drogie, ale zarazem no, chlubą każdego hodowcy jest wystawić sztukę na tego typu wystawie, no i osiągnąć ten super czy czempionat.
Ogromne straty w uprawach, jakie na Kujawach i Pomorzu spowodowały styczniowe mrozy, miały też wpływ na program tegorocznych targów. Poletka doświadczalne stanowiły dużą część powierzchni targowej. Rolnicy szukali dobrego materiału pod zasiewy.
Żyta głównie i pszenżyta, pszenice, nowe odmiany, jak to się mówi, bo te nowsze mają bardzo słabą zimotrwałość, także jakieś, które przezimowały głównie, nie?
Rolnicy w tym roku pytają się o odmiany, które mają większą mrozoodporność. I tutaj przygotowujemy się do tego, żeby zaopatrzyć w części w te odmiany po prostu. Rzecz jasna, że wszystko będzie zależało od podaży nasion, jaka będzie na rynku.
Dynamiczny rozwój targów sprawił, że potrzebne są inwestycje w infrastrukturę targową.
Zamierzamy w przyszłym roku zainwestować spore pieniądze w poprawienie infrastruktury po to, żeby jeszcze jak gdyby poprawić warunki pobytu na targach. Na pewno technika rolnicza, poza wszelką dyskusją, będzie dominująca. Sądzę, że będzie rozwijał się jeszcze wyraźniej to, co jest związane z energią odnawialną. No i chcemy także nie zostawiać na uboczu produkcji zwierzęcej. To są jak gdyby te trzy podstawowe nasze kierunki działania.
Prawie 500 tegorocznych wystawców na targach Agrotech to liczba, która robi wrażenie. Jest to największa impreza tego typu w północno-zachodniej części Polski. Wojciech Klich, Agro Flash.